Dziś pokażę Wam, jak przygotować pyszną sałatkę z zielonych pomidorów na zimę. To świetny sposób, by wykorzystać pomidory, które nie zdążyły dojrzeć na krzaku. Na początek dokładnie myję zielone pomidory. U mnie zawsze lądują w dużym garnku w zlewie, żeby porządnie je wypłukać z ziemi i kurzu. Większe pomidory kroję w cienkie plastry, a te małe przekrajam tylko na pół, czasem zostawiam całe, jeśli są drobne. Teraz czas na cebulę. Kroję ją na pół i cienko w paseczki, żeby ładnie połączyła się z pomidorami. Ja użyłam jedną czerwoną i jedną zwykłą cebulę. Dla koloru i smaku dodaję też dwie czerwone papryki. Kroję je w cienkie paseczki. Dzięki nim sałatka wygląda pięknie i nabiera słodyczy. Wszystkie warzywa przekładam do dużej miski. Posypuję dwiema łyżkami soli i dokładnie mieszam. Odstawiam na około godzinę, żeby pomidory puściły soki. Po tym czasie odlewam nadmiar płynu. W międzyczasie przygotowuję zalewę. Do garnka wlewam pięć szklanek wody, jedną szklankę octu, dodaję cukier, sól, ziele angielskie, liście laurowe i łyżeczkę gorczycy. Można też dodać dwie łyżki przypraw do marynat. Całość zagotowuję i odstawiam, żeby lekko przestygła. Gdy zalewa trochę przestygnie, przekładam sałatkę do czystych słoików. Układam warzywa dość ciasno, ale delikatnie, żeby się nie rozgniotły.
Teraz zalewam pomidory przygotowaną zalewą aż po brzegi. Zakręcam słoiczki i zostawiam, żeby wystygły. Ja swoich słoików nie pasteryzuję, bo trzymam je w lodówce. A i tak znikają bardzo szybko. Ta sałatka jest idealna do obiadu, do kanapek albo jako przekąska. Jeśli lubicie domowe przetwory, koniecznie spróbujcie. Dajcie znać w komentarzach, czy robicie takie sałatki na zimę i jakie warzywa najczęściej marynujecie. Jeśli podobał się przepis, zostawcie łapkę w górę i subskrybujcie, żeby nie przegapić kolejnych domowych inspiracji. Do zobaczenia w następnym nagraniu. Pa, pa!